Czy w 1999 roku. Każdy z was będzie miał taką możliwość potwierdzenia lub zaprzeczenia. Ale bądźcie fair, ustąp właśnie tym potrzebującym, ustąp miejsca tym naprawdę, tym, którzy chcą tutaj dłużej ze mną porozmawiać. Jeżeli na przykład chcę zapytać, czy wygram, Panie Maćku, w Totolotka? Nie, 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 to nie dzwoń, to zadzwoń jutro w rundzie błyskawicznej. Teraz chcę rozmawiać z tymi osobami, które chcą dłużej porozmawiać, które są wybredne, które są niedowiarkami, które chcą zdecydowanie konkretów i które oczekują tego, że ze mną porozmawiają dłużej, ale także osoby, które doceniają swoje pieniądze, czyli oni nie wydają na głupoty. Ty nie wydajesz na głupoty. Ty wiesz, na co ty wydajesz. Ty chcesz po prostu profesjonalną poradę. Ty chcesz rozmowę jak w gabinecie. Nigdy w gabinecie u mnie porady nie dostanie za 3 złote. A to będzie bardzo zbliżona, bo teraz będziemy mieć tyle czasu, aby z tobą tak długo porozmawiać. Pierwszy raz w historii Kosmika TV 3 minuty porady. I pierwszy raz w historii Kosmika TV karty Tarota oraz karty klasyczne dla ciebie. I nie wiadomo, słuchajcie, czy kiedykolwiek takie coś się powtórzy. Nie wiadomo, czy drugi raz takie coś będzie w Kosmice TV. I to jest prezent dla ciebie. To jest prezent właśnie dla was, dla wszystkich widzów. Za wszystkie rekordy przez te 15 dni, słuchajcie. Mojej obecności tutaj w Kosmice TV. To jest za to, że tak pięknie do mnie dzwonicie zawsze. Za to, że powracacie, za to, że jesteście. To jest prezent dla wszystkich moich fanów. Wiecie o tym, fani na Facebooku, że was doceniam. Wiecie o tym, że jestem waszym przyjacielem, bo ja jestem i ja chcę być właśnie twoim przyjacielem i osobą bliską. Teraz właśnie czekam na ciebie. Teraz możemy razem wybrać numer telefonu. Okej? No to weź telefon do ręki, weź słuchawkę i wybierz. A więc 704 30. Okej? Okej, 40 i 30. Jeżeli wybrałeś ten numer telefonu, to już powinieneś dostać się do reżyserki, do Paulinki i już Paulina powinna cię tutaj przełączyć na wizję. Teraz, tu i teraz. Wyjątkowa porada. Pierwszy raz w historii Kosmika TV nie wiadomo, czy kiedyś doradca będzie miał taką poradę, bo ja to dzisiaj załatwiłem u szefów, bo ja mam tutaj bardzo duże i decydujące zdanie w Kosmice i ja poprosiłem dzisiaj szefów właśnie, <coughs> że